Cześć, witam was wszystkich w nowym odcinku Assassin's Creed jako Altair i dzisiaj robimy sobie zadania. Robimy sobie dużo zadań. I porozświetlamy sobie mapę w sumie. A, najpierw mapa, potem zadania. Yy, tak, yy, dlaczego yy, powiedziałem w ogóle, że zacznę odcinek od punktów chyba, ale powiem wam szczerze, że zapomniałem o tym, co ja mówiłem konkretnie. I tak naprawdę dawno nie było mnie na YouTubie. To też zresztą wiecie. I tak jak mówiłem w odcinku Chrome i Warbanda, problem jest taki, że po prostu się wypaliłem. Po prostu nie miałem ochoty grać w żadną grę. Moi wszyscy dosłownie ludzie, z którymi grałem, część nawet jest na YouTubie, to jest Obama, to jest Matiko. Po prostu nie grałem zbytnio w gry.
Mam wiele rzeczy, wiele rzeczy, zbyt wiele rzeczy.
Mogę wam od razu to powiedzieć. Zbytnio w gry nie grałem.
Jesteś mądry i dlatego... Ciekawe, dokąd się tak śpieszy?
Eee, no i co? Assassinek jest taki przyjemny do, do grania. Kurde, gdzie ja jestem? Ja pierdolę, jakiś pałac. W ogóle te, te flagi nie istniały do tego. Nie istniały w ogóle w, tamtych, w tamtym okresie krucjat. To nie powinno być. Jak ja mam tam tędy pewnie? Wejdę tędy. Tak trzeba zrobić. I cyk. No właśnie. Cyk i do góry. Dobra. W prawo, znaczy w lewo. Gdzie to? Wróć. A, już, dobra, to stoimy na tym. Dalej nie wiem, jak oni kiedyś budowali takie kopuły. Czy to dalej dla mnie jest takie, no, dziwne. Czy nie, nietypowe, nie? Szukamy, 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 szukamy siana i siana. Chyba zejdziemy tutaj standardowo. A, tu jest siano. No i dobra. Walcie się ode mnie, no. E, dobra, gdzie teraz? Następny punkt jest tutaj. Może jakiś templariuszy po, znajdziemy po drodze. Ale mi się wydaje, że w, że w Damaszku będzie ich najmniej.
Mam to, czego ci trzeba. Ślepy jesteś? Wygląda jakby go
Masz coś do powiedzenia?
Cyk. Tu jest kopuła, to nieważne. Dobra, to biegnij tam przed siebie.
Nie powinien zachowywać się jak dziecko.
Lepiej, żeby nie sprawiał kłopotów.
Coś ci wpadło w oko?
Chyba właśnie na kogoś nie chcesz tego powtarzać.
Proszę, panie, macie trochę pieniędzy? Potrzebował. Znajdziesz to tutaj. Jestem tego pewien.
O, ta wieża, tak? Tak. Wejdę.
Oczywiście zawsze jak gram w Assassin's Creed przypomina ta y, Machinima z Gothica o nazwie Assassin's Creed. Bardzo ją polecam do obejrzenia. Bardzo fajna, się tak przyjemnie ogląda, śmiać się można też.
Śmierć niewiernemu!
W sumie daj mi ten... O właśnie. Bo się bardziej nadaje do walki z jedną osobą w tym. Tam. Mały nożyk. Cyk. I połamany kark.
Chodź, chodź! Pokażę
<laughs> Dobra, teraz tutaj, lecz po drodze był...
ci wszystko, co mam.
Ja mówię, ja wszystkie te rzeczy będę robił, nie? Na górą.
Zapłać za twe grzechy!
Fuck off, dobra.
Nie masz po co tu być! Odejdź!
Cyk na dół.
Przeklęty! Przeklęty król chrześcijan i przeklęta jego armia niewiernych!
Tam jest ta wieża.
Występują przeciw woli Boga i muszą za to zapłacić. Gdziekolwiek się udadzą, zostawiają po sobie jedynie cierpienie.
Okej. Górę.
Nazywają to krucjatą. Krucjatą w imię czego? Ignorancji? Przemocy? Szaleństwa? Musimy stawić im czoła. Musimy walczyć z nimi na wszelkie sposoby.
I tutaj sobie w lewo przejdziemy. Idź, idź, idź.
Chwała Salahadinowi, bowiem znalazł on odwagę.
Organizujmy. Czy teraz, to jest takie przypominanie, jak się w to grało, jak tutaj się biegało, to też jest takie przypominajka dla mnie po długiej przerwie, ja bardzo też przepraszam, znowu mówię. Praktycznie nie powinienem tak na odcinku cały czas biegać w kółko do, od punktu do punktu, ale chcę. Chcę i to będę robił, tutaj sobie teraz ocalimy cywila. Żeby było trochę walki, żeby nie było nudno.
Pożoga wojny trawi nasz kraj, a tysiące istnień poświęcane są w jego obronie.
Nędzny złodzieju, utnę ci za to dłonie!
Przestań, proszę, robisz mi krzywdę.
Wygląda to na tragedię.
Co ja złego zrobiłam?
Zapłacisz za to głową!
Powiedz, proszę.
Zaszczytem! Dlaczego nikt tego nie powstrzyma? Może nie zauważyłem, że już przegrałeś. Widziałem, co zrobiłeś i nie
Na miłość boską!
<laughs>
Ten człowiek jest mordercą!
Dobra. Jeszcze jeden za mną stoi, widziałem szablę.
Człowiek jest mordercą!
Kurwa.
Dzięki ci. Dzięki. Znajdę sposób, by ci odpłacić za twą dobroć.
Stanąć.
Gdzie jest sprawca? Tam!
Dobra, biegniemy.
Śmierć niewierny!
Eee, kolejne... Ale nie gdzieś tutaj, może to? Nie no, tutaj no. Jak będziemy robić tą misję, to zrobimy od razu to wtedy, no. Tak, na razie pojedziemy tutaj i te trzy jeszcze... O, zostało. Dobra, no.
To nie w porządku.
To nie skończy się.
Nie uciekniesz mi!
Powinni walczyć.
Zrobi komuś krzywdę. Proszę, nie rób tego więcej.
Jest na ławce. My dalej. Rarirararam.
Irytujesz mnie!
Cóż za brak odpowiedzialności.
O Boże święty, jebani. O kurwa, ile ich jest, ja pierdolę. Aha, bo ona, ja ją ratowałem, tak? Okej. Jeden. Drugi.
Człowiek jest mordercą!
Kime boyun eğmek istiyorsun?
Trzeci. A, przebija mi kontrę.
Kime boyun eğmek istiyorsun?
Kolejni przyszli. Padaj.
To nie skończy się dobrze.
Tutaj! Strażę! Szybko! Strażę! Ten człowiek jest mordercą!
Geber kafir! Gel buraya!
No tak, bo ona się teraz... A teraz uciekła. I teraz musi tam wrócić.
Czemu mi to robisz? Nie zrobiłam nic złego.
O kurwa. To jeszcze raz walka będzie, siema.
Nic nie widzę. Dobra, dobrze, przepchnij mnie tak, nawet dobrze, nawet dobrze jest. No dawaj, któryś mnie atakuje, któryś, któryś, któryś. Okej, kontrę mi zrobił. Pal się.
Ten człowiek jest mordercą!
Dobra. Pal się ty.
Chwała Bogu, ocaliłeś mnie! Całe miasto usłyszy o twoim poświęceniu.
To było ciężkie, w sensie to było wymagające, ale nie aż tak ciężkie, jak się wydaje. Dobra, punkt kontrolny.
O nie,
W tamtą stronę. Ściana Altairze.
Niewierny! Tu umrzesz! Przestań uciekać! Nie zdołasz uciec!
Boże święty, już mnie gonią. Tutaj teraz ścianę.
Nie możesz się wiecznie ukrywać!
Mam lepsze rzeczy do roboty.
Niech będzie pochwalony Abul Nukut, który ocalił nasze
Odejdź,
Rany, chyba
miasto od
zanim się znów...
mu się śpieszy.
pewnej zagłady.
Powie mi ktoś, po co on to robi?
Z własnej kieszeni nakarmił nas
Jazda na wzgórze. Znaczy na wzgórze, na górę. Na dachy.
Jego ludzie palą ogień.
Dobra, czternaście minut odcinka, na spokojnie.
Jego szczodrość nie zna granic.
Stadecha. Dawaj, Altair, górę. No dziś tak pobocznie. Myślę, że może zrobimy jednego questika do głównego specjalnego. Znaczy ile mi jeszcze zostało tego. Zostały mi dwa punkty kontrolne i trzy, trzy ratowania, czyli będą jeszcze pewnie trzy. Dobra, przesłuchajmy tego typa tutaj w sumie. Żeby to nie było tak, że cały odcinek jest poświęcony wieżom obserwacyjnym.
Niech będzie pochwalony Abul Nukut, który ocalił nasze miasto od pewnej zagłady. Z własnej kieszeni nakarmił nas i odział. Jego ludzie palą ognie, by było nam ciepło. Jego szczodrość nie zna granic. Zawdzięczamy mu wszystko, co mamy. Król kupców dba o wszystkich. Nie żąda nic w zamian. Niech jego hojność będzie przykładem dla nas wszystkich. Wszyscy powinni go naśladować.
Wejdę tam. Zobaczymy.
Erhal min huna!
Tutaj nie przejdę.
Nie masz po co tu stać! Odejdź!
Flagę jakąś znalazłem jeszcze.
Nauczę cię nie wszczynać bujek!
Heretyk! Pomocy! Błagam pomocy! Nikt mi nie pomoże! Błagam, nie rób mi krzywdy! Bóg jest z nami. Wystarczy. Błagam, nie rób mi krzywdy! Przestań, proszę! Heretyk! Będę mówił, będę mówił. Nie mam ochoty za niego ginąć. Jego złoto nie jest warte życia.
Mądry wybór.
Czego chcesz?
Mam sprawę do króla kupców.
Ha! Powodzenia! Rzadko kiedy opuszcza swoje komnaty.
Dlaczego? Boi się?
To nie strach, lecz nienawiść. Nienawidzi samego siebie prawie tak bardzo jak tych, którym podobno służy. Ze wstydu zamyka się w swoich komnatach.
Nie może się ukrywać wiecznie.
Nie. Na tych swoich przyjęciach wychodzi przemówić, popatrzeć z góry na ludzi. Może pragnie jakiegoś poczucia przynależności, nawet słabego.
Co jest z nim nie tak, że się tak ukrywa?
Zobaczysz. Teraz puść mnie.
Mam cię puścić, żebyś mógł mu powiedzieć, co zamierzam?
Nie powiem ani słowa.
Masz rację.
No masz rację, nie powiesz już nic. Okej, no to jeszcze ocalimy tutaj sobie mieszkańca.
Jestem za murami, więc trochę tak chcemy jeszcze. Hyc. Chcemy. Hyc, hyc.
Nie powinno cię tu być, odejdź!
Nie zrobiłem nic złego!
Gdzie indziej głosić herezję.
Błagam, nie rób mi krzywdy! Nie rób mi krzywdy!
Raz. No włączy mi się perfekcyjny, nie włączy mi się perfekcyjny.
Dziękuję ci, chłopcze. Chciałbym, żeby moi synowie byli w połowie tak waleczni jak ty. Możesz być pewien, że usłyszą historię o tym, jak zachowuje się prawdziwy bohater.
No, już, dobra. Jeszcze trzech. No, coś tak mówiłem. Dobra, to jeszcze ta wieżyczka. Gdzie kolejną obok wieżyczki zgaduję. Ona jest tam. Ma mać, no. Dobra, jazda.
Nie zdoła uciec!
To ona jest po prawej, tam za murem.
Odejdź stąd! Niewierny! Przestań uciekać! Nie zdołasz uciec! Męczy się! Prędko!
No nie, dobra, ile walki teraz dzisiaj będzie. Dobra, lecimy z nimi.
Yenemeyeceksin. Nie wygrasz. Bóg jest mi przychylny. Seni gözüm kapalı bile yenemeyeceksin.
A. Giń ty. Perfekt wszedł, dobra. Coś widziałem, że się... Coś widziałem, że się na mnie nachyla, nie? Dobra, ucieka. Na górę.
Duże to to nie jest, nie? Dobra. Kolejny punkcik. Ede. Już warownia tu jest po prostu z dziurą w murze. Myślę, że punkt z garnizonem. Idziemy teraz do tego punktu. Ostatni punkcik na odcinek. Bo ostatni punkt obserwacyjny jaki będzie, tak. Patrzcie, wejść tu nie mogę, ale jak już tu biegam, to nie mają problemu do tego, nie? Dobra. Ona jest. Flaga. To te flagi coś jest, a mam jedną dziesiątą wszystkich flag, nie? Co, co tu się stało, Altairze? Widzisz się to teraz... Dalej, kurwa, bo ci je.
Ciekawe, dokąd się tak śpieszy.
Jak widzicie...
Błagam, panie, umieram z głodu. Potrzebuję kilku groszy na jedzenie.
I no i chuj nie wyszło.
Jak można być tak nieostrożnym? Przestań, nie powinien zachowywać się jak dziecko.
O! Tego punktu. Dobra, czekaj ta.
To, czego nauczasz, to
Kurwa chuj.
Nigdzie nie ma lepszych cen!
Nie wiem jak, jak mam wejść, jak wejść ten perfekt, bo to jest niby... W momencie kiedy ten... Aha! Przełamać chwyt, okej. Zobaczymy.
Zakończę twój żywot.
Nie to.
To strata mojego czasu.
Ciężki atak. Próbuję ktoś chwycić, nie?
Widziałem to!
No nie chwyci mnie już nikt, nie? Jak ogarnąłem, że można przełamać chwyt. Dwa. O kurwa, ale się to, to, zabiłeś. No jak Templariusz walczy. No i na hita spadłeś, nie?
Czy to już ostatni? Mam taką nadzieję. Ale lepiej nie kusić licha. Wracam do domu i możesz być pewien, że szybko z niego nie wyjdę.
Te porady są tak powalone, one cały czas wyskakują.
Oddałeś mi wielką przysługę, młodzieńcze. Nie
Dobra, kogoś gadać.
Co się stało?
zapomnę ci tego.
Kurwa, ogarnął się. I wszedł perfekt teraz, nie? Nie wiem, jaką ja mam częstotliwością klikać te przyciski, że to wchodziło.
Nie dasz rady mi uciec!
Widziałem cię, jak zabiłeś
Słyszę twój oddech!
W ogóle takie niby ogroda, tam nic nie ma w środku, same dechy.
Ani kroku!
Widzisz mnie.
Chcesz tanio kupić? Chodź do mnie! Podejdź, podejdź!
Dobra, a może ten... Może pomoże. Nie, dzisiejsze, y, tego, tegoroczne wakacje to w ogóle nie są dla mnie wakacje. Może i mam wolne, ale nie mam jak gdzie pojechać bez pieniędzy, nie? Zero urlopu. Teraz w sierpniu zaczynam robotę, to będzie jazda. W ogóle muszę wam się pochwalić, moi drodzy oglądający, mam nową kobietę. Poprzednia, no nie będę nic mówił o tym, bo nie warto. Bądź część straganów dla informatora, co? Dobra, zróbmy to. Na, osta na ostatni ten... O kurwa.
Geber kafir! Kime boyun eğmek istiyorsun?
Nie, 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 nie.
Çekil
Nie, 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 nie jestem templariuszem, to ja nie chcę się kurwa napierdalać.
Ktoś z was go widział?
Wpadnę do wody i zginę. Zapomniałem, że Altair nie umie pływać.
Wybranie ukrytego ostrza podczas walki pozwoli ci.
Gdzie jestem? W tym sianie, tak? A. Szybką akcję tutaj.
Wygląda, jakby go kara.
Ten człowiek jest mordercą!
I gitara!
Straże tutaj! Ten człowiek jest mordercą!
Spinaj się, spinaj się.
Uciekać! Nie zdołasz uciec!
Kamieniami rzucają, uciekaj! Spinaj się, kurwa, Altair!
Widzę go! Tam jest!
Nie uciekniesz mi!
Znalazłem go! Tu jest! Złapię cię!
Okej. Są te stragany tu na dole? Tak.
Jezus Maria, puść to.
Zaczekaj chwilę, Altairze. Mam dość niecodzienną prośbę, lecz może zechcesz mi pomóc. Wiem, że zamierzasz zabić króla kupców, ale w mieście jest więcej podobnych okrutników. Kilku sklepikarzy w tej dzielnicy zaczęło sprzedawać zepsute mięso. Jest tanie i nie obchodzi ich, o jakie przyprawia ludzi choroby. Przez nie zginęło już kilkoro dzieci. Nie powinniśmy dalej pozwalać na tę niesprawiedliwość. Czy zechcesz położyć temu kres?
Zniszcz kupieckie te... Jak mam zniszczyć te kupieckie gówna? Eee. Jak mam coś zniszczyć? Czekaj, puść to, kurwa. O kurwa mać, no. O ja pierdolę, gin ty śmieciu. Jak ja mam to zniszczyć? Ja pierdolę. Ja nie wiem, jak mam to zrobić, nie? Rzuć kimś stragan. Dobra. Chodźcie tu, chodźcie, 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 chodźcie.
Dziękuję, bracie. Uratowałeś życie wielu ludziom. W zamian za twą pomoc zdradzę ci coś, co może ci się przydać.
Boże, ale to było głupie.
Dziś rano podsłuchałem dwóch służących króla kupców. Wygląda na to, że tuż obok jego komnat zostawili jakieś rusztowanie. Skorzystaj z niego, by dostać się do środka.
Hej. Dobra, ja w tym momencie zakończę ten odcinek. Miło było wrócić do tej gry. Na razie, cześć, do widzenia.